Hello, hello, bardzo krótkie video, właśnie mi tak przyszło do głowy, bo bym chciała, robimy bardzo dużo porządków, więc ja cały czas wydaję wory ludziom, ale w Polsce zauważyłam, że jest dużo, dużo takich różnych próśb, które ludzie mówią, że tam ich znajomi nie mają dla dzieci ubrań czy innych rzeczy. To bym bardzo, bardzo chciała, żeby dotarły, teraz jestem w Anglii, żeby takie rzeczy dotarły do jakiejś takiej rodziny wielodzietnej, co nie ma rzeczy. Edytka pakuje, proszę bardzo, tu jest, pakuje Edytka ładnie. No do torby, idziemy do Ciebie do pokoju. Wszystko będziemy robić. Tu mamy następne worki. Ja to spakuję do takich różnych worków, ale message jest taki. Rób wszystko, Edytka, a potem ja to posegregujemy. Widzicie, co? No wszystko dawaj. Wszystko, mamy za dużo tego.
This is a Lanix.
No to będzie ktoś po Alanku miał. Tutaj widzicie znowu następne, muszę przesegregować. Podejrzewam, że będzie tam trochę tych worków. I teraz tak, no dawaj, dawaj. I takie pytanie, a czemu tu masz rękawiczki ubrane? Aha, no właśnie znajdujemy wszystko. Tylko ma być wszystko czyste, Edytka. Jak coś jest brudne, to do prania. Dobra, i słuchajcie, i teraz tak, akcja, do Was prośba. Jeżeli ktoś, bo co po chwilę wyjeżdżają busy, małe takie jakieś samochody do Polski z Anglii. Ja jestem koło Bournemouth w tej chwili, jeszcze długo mnie nie będzie, więc jeżeli ktoś, no trzeba to wyprać, Edytka. Jeżeli ktoś, nie przeszkadzaj, Charlie. Jeżeli ktoś jest taki dobry i ma jakąś tam rodzinę taką wielodzietną, co by chciał pomóc albo podzielić, to jest moje, jak schudnę. Tak, ja to chcę. Nie wiem, dlaczego ty masz moją bluzkę. No <laughs> i wiecie co? I ktoś by chciał zabrać, ma jakiś kontakt, to bardzo proszę o kontakt. Podjedzie, zabierze do Polski i będzie super. Jak nie, to po prostu wydam to w Anglii biednym ludziom. No ale wolałabym, szczerze mówiąc, do Polski wydać jakimś biednym dzieciom. Żeby miały, nie? Nawet tam koło domku sobie chodziły, żeby wszystko było ok. Nie, bo to masz pamiątkę z komunii, z krakowską spódniczkę. Mama pochodzi z Krakowa. Więc bardzo proszę, akcja. Albo dajcie jakieś namiary na kogoś, kto może wziąć na przykład takie no ze dwa, trzy duże worki, a ja tam popakuję. Jak będę wiedziała, że idzie do jakiejś fajnej rodziny, albo podaj mi namiary na tą rodzinę, albo tam się skontaktujesz, albo znasz. A wiadomo, no Chelsea, tak można drugie na imię. To tam popakuję też zabawki jakieś. Nawet jak będzie jakiś większy van, to mogę jakieś fotele wsadzić, żeby komuś pomóc. No różne rzeczy, tylko żeby było wiadomo komu co, dobra? Bardzo proszę o o kontakt i wyślemy to do ludzi, którzy potrzebują. Albo do kościoła jakiegoś, tak jak wysyłałam na Kaszuby do kościoła też całego wana wysłałam. Więc bardzo, bardzo proszę, żeby ktoś się znalazł, kto ma dobre serce. Wiadomo, kto pracuje dla Pana Boga, to wie, że to wróci milionowo krotnie. Więc kogoś, kto podjedzie i to zabierze do Polski, ok? I jeszcze, żeby to trafiło do fajnej rodziny. Bardzo proszę pod komentarzami dawać znać. Więc takie na szybko video i ja idę pracować dalej, póki Emcio jest cicho z Torią i mam chwilę na to czasu, żeby pakować wszystko. Dobra, Edytka mi pomaga. Powiedz ładnie papa, Edytka.
Pa.
Bo byśmy pojechali sami do Polski zawieźli, ale nie możemy z moim wielkim brzuchem. Dobra, papa, Edislim, podaj dalej video. Pa.
Edislim.
Pa, pa.